Vibe z filmu Na skraju jutra, czyli Edge of Tomorrow. Ja akurat nie oglądałem, ale może niektórzy z was oglądają, to będą wiedzieli bardziej, o co chodzi. Co? <laughs> Co? Sprawdził sobie wcześniej, że on tam jest, zaczął strzelać, teleportowało go z powrotem i mógł wychylić z Free Fire'em. Wrzucił jeszcze perspektywę z demka, jak to wyglądało u innych osób na ekranie. No dobra, tu jest nasz... Aha. Aha, czyli z tej perspektywy serwera on po prostu stał w miejscu i nagle się, nagle się po prostu odwrócił, zaczął strzelać i mógł dopiero tutaj podejść jeszcze raz. I tylko u niego na e- ekranie z jego perspektywy wiedział wcześniej z wyprzedzeniem czasu, <laughs> gdzie znajduje się przeciwnik. Nieźle, co? Jeśli chciałbyś pootwierać sobie skrzyneczki i wylosować jakiś skin do C S A, sprawdź stronę C S G O Skins. Z kodem Mervo dostaniesz dwa złote dziesięć groszy na start i plus dziesięć procent przy doładowaniu, jednak dla każdego przewidziana jest również codziennie jedna darmowa skrzynka. Oprócz tego jest mnóstwo innych skrzynek do wyboru, czasowo kończące się eventy, case battle czy exchanger do wypłaty dowolnego skina. Link w opisie, a my wracamy do filmu. Prawdopodobnie jedna z najgorszych walk jeden versus trzy, jaką kiedykolwiek zobaczysz. Taki jest tytuł klipa, ciekawie. Klipa czy klipu? W sumie nie wiem, jak się mówi. Już zginął jego sojusznik i został sam. No scope. Jest trzeci no scope wszedł, ale ten Terro chyba z jakiegoś innego kałacha tam strzela. Czy ten ich akacz jest na wodę? <laughs> Że we trzech nie byli w stanie go dobić? Jeden mózg, dwa ciała.
O kurwa, się bawię już.
Akcja nazwana przez mojego widza.
Kurwa, scout jest.
Widzę, że to jakaś armia skautów rzeczywiście.
Kurwa, dostałem najdę.
Ty, pa!
Co ja zrobiłem?
Co ty zrobiłeś?
Jak? Widz jeszcze mi podesłał akcję z demka. To bardzo fajnie, jak mi wysyłacie takie akcje właśnie do Mervo ogląda i jeszcze zrobicie przeanalizowanie jakiejś sytuacji na demku. To mega, mega fajnie coś takiego wygląda i naprawdę macie o wiele, o wiele większe szanse znaleźć się w odcinku. Wtedy jest wszystko tak ładnie widoczne właśnie, co się wydarzyło.
O kurwa.
One dig podczas tysiąca pingu. Okej, tak wygląda gra, gdy mamy ponad tysiąc pingu. Legit. Co jakiś czas nas teleportuje trochę do przodu, trochę do tyłu. Zeskoczył kilka razy. <laughs> Trafi. <laughs> Nie ma tylu słów, aby to opisać. Akcja napisana przez mojego widza. Wyrzucił pistolet, wyrzucił bombę, wyrzucił wszystko, chyba przez to, że nie trafił. Tak? To o to tam chodziło?
Jeszcze zabił swojego? A on już tutaj granat leciał w jego stronę, myślał, że już jest martwy i chyba dlatego wszystko powyklikiwał. Ale mówi, dobra, jeszcze za mało sfailowałem, zabiję swojego, żeby było ciekawiej. Utknąłem w łuku na Anubis. Ale macha tym nożem.
Uh, I'm stuck.
<laughs>
I can't move.
Wskoczył.
I can't move!
Wskoczył, utknął głową. Okej, tutaj mamy jeszcze jeden filmik z perspektywą innych jego sojuszników, przeciwników, którzy widzieli jego wiszące tam ciało. Jak to wyglądało jako A W P R? Nie trafił jednego strzału. A, jeszcze z grotem. I strzelił <laughs> sobie jakby nigdy nic. Ej, wyobrażacie sobie, wychylacie tutaj, widzicie gościa lewitującego w powietrzu w ten właśnie sposób jak tutaj. Taktyka kolegi na wyczekanie. Akcja nasłana przez mojego widza.
Patrzę prawo na rampie.
Skrzydłowy na niuku. Dwóch na dwóch.
Na pewno coś dostał. On tak, no... Da, no dawaj, wychodź, bo on tak jest.
Co teraz będzie ta taktyka na wyczekanie? dwadzieścia sekund do końca.
Bo mało czasu też jest.
Coś krzyczą w tle na mikrofonach.
Dawaj, dawaj.
Mówek będzie pa...
Co jest? pięć sekund do końca?
Ale mało czasu.
Co się stało?
No już. Co jest?
O, bo...
No tak.
Mi się strony pojebały.
<laughs> O, ja też jak to <laughs> oglądałem, on zapomniał, że jest terrorystą i musi zaplantować bombę.
Naprawdę.
Ja nie wiem, czemu oglądając to też tak cały czas myślałem. I się dziwiłem, czemu przeciwnicy nie plantują.
Sếp à? B xuống sai B ơi. B không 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 thấy gì à?
Czterech na dwóch.
Xuống xuống đi B ơi. Xó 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 xó. Ê! Ui! Đúng rồi. Vãi lồn.
To są takie momenty, w których ma się ochotę wyłączyć grę.
Bay vào đầu luôn mà.
W powietrzu jakieś sto osiemdziesiąt i headshot. Czemu nie da się założyć tego karambita?
不行，那点不动。
<laughs> Nie działa niestety. Najśmieszniejszy i najgłupszy klacz, jaki widziałem w życiu. Akcja nasłana przez mojego widza.
O kurwa, ale hedzik.
Dawaj go. Dobra.
Idź na bombsite, idź na bombsite, idź na bombsite.
Z obrzy... Obrzyn Enjoyer nie wymienił broni.
<laughs>
Nie umie tędy przejść?
Cholera.
Ale C T nadal nie zdefowali bomby, nadal go szukają.
Defuję, defuję, dawaj, dawaj. Wbijaj, wbijaj do środka.
On nadal ma kałacha w ręku. Znaczy nie ma kałacha w sensie.
Tak! Środka.
Czy to była jakaś ranga poniżej Silvera? Co to za strzał z samolotu? Ciekawy tytuł.
Jak? On go tam... On go, czy on go zboostował, jego jakiś teammate i on jeszcze podskoczył może od niego? Zaplantowaliśmy bombę na następną rundę. Serio się uda? Odlicza bombę, ej!
We plant the bomb, we win. Good job, guys. We win. We win.
<laughs> A tutaj ma drugą w ręku? A tamta bomba wybuchnie? Poważnie? Może jeszcze C T ki zdążą ją rozbroić tam na A. Nie. Dobra, ale nie ma kontynuacji, czy ta bomba wybuchła, czy to był po prostu błąd wizualny. Stawiam, że to drugie. Kill smokiem. Akcja jest przez mojego widza. Takie rzeczy zdarzają się na tyle rzadko. Mi chyba jeszcze nigdy się nie udało, nie pamiętam, że zawsze chętnie coś takiego zobaczę. Smoke leci w C T. Ej, to w ogóle wyglądało, jakby on podskoczył. Dlaczego on... A może on chciał ominąć ten granat? Przeskoczyć nad nim? A może chciał go zablokować, a nie myślał, że zginie. Był po jakimś headshocie od Glocka, dwa H P miał. Nieprawdopodobne, <laughs> mega fajna perspektywa. Dodali magików do C S dwa.
I'm only judging you in my head. Damn! You see that?
Rewolwer jest lekki w C S dwa i lata zbyt daleko. Okej, mamy porównanie, leży rewolwer, leży Deagle. Strzelił w Deagla, poleciał parę metrów. <laughs> Rewolwer o wiele dalej, rekord skoczni. Klip roku.
What?
Ja, jak, jak on zabił dwóch jednocześnie? Strzelał tutaj tylko w jednego i co, czy grał uznawa, że on się jeszcze ruszał i poszedł jakiś niecelny pocisk w bok, najpierw tego po lewej stronie, a później w tego trafił heada?
What?
Nie wiem, na ile to jest związane z serią Mervo ogląda, ale zobaczyłem takie zdjęcie porównawcze, jak Gaben zmieniał się od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Znaczy, ja zdjęcie najbardziej, którego jego kojarzę, to jest to z dwa tysiące trzynastego, z jakichś memów czy różnych filmików. E, nie sądziłem, że już tak się zmienił, tak jak teraz, w dwa tysiące dwudziestym czwartym. A jest nasz ojciec założyciel C, znaczy nie założyciel, ale nasz pan i władca C S A, może tak powinienem powiedzieć. <laughs> Wąż został znaleziony w plikach gry.
Jeśli to nie jest jakiś troll, to jestem w szoku, że coś takiego się znalazło. Czy jest to jakiś taki kolejny po prostu zwierzaczek typu kurczak? Na przykład Snake mógłby być na mapie Ancient. Myślę, że tam by całkiem pasował wizualnie i do w ogóle grafiki całej wokół. Czy może jakiś powrót Danger Zone? Chociaż no już po takim czasie coraz mniej na to mam nadzieję. Nie wiem, ale dosyć ciekawe znalezisko. Full Control i Ninja Defuse na Wingmanie. Akcentowana przez mojego widza. O, fajna przywieszka tutaj na tej emeczce, chociaż tak aż tak nie pasuje nam kolorystycznie. Uwaga, jeden na jednego, jak tutaj będzie teraz? A ten macha tą kosą, czy wy to słyszycie? <laughs> Zdefował do samego końca. Ojejku. Dlatego gram w trzydzieści dwa dziewięć. Chodzi o ratio ekranu. Dzięki temu widać <laughs> prawie chyba sto osiemdziesiąt stopni w bok. <laughs> Ja! Jakie to jest mocne. Ustawił się po prostu tak i widzi tu i rampę jednocześnie. Wszystko. Mój najlepszy frag z kosy do tej pory. Jakiś taki przy... przyciemniony jest ten C S dwa z innymi ustawieniami trochę graficznymi. Co jest? Ile on po... <laughs> Jak jeszcze teammate go dobił, za co ten strzał? <laughs> Jak na niego popatrzył, odszedł, zginął i wziął go później A W P i szczęśliwy grał dalej. jeden versus pięć na Anubis. Oho, wyszedł z kilku smoków. Aj, nie sprawdził go tutaj. Proszę do mnie nie dzwonić, jak ja nagrywam, Mervo ogląda. Odłożyłem telefon, żeby mi tu nie buczało. I terroryści mega daleko, retake. Ale pięknie, co do ostatniej sekundy. Mega Ninja Defuse.
Donat.
Finałowy kill z Flasha, akcja przez mojego widza.
Donat go.
Napisał, że pierwszy raz w życiu mu się to udało.
Idź na fraga, Ludwa. Idź na fraga. Idź na fraga, piknij go. Idź na fraga.
Jest!
Nice, nice!
Coś pięknego.
Ty go zabiłeś!
Żeby zakończyć tak mecz. Dobrze, proszę państwa, ja tu włączyłem nagrywanie, bo ten osobnik mi nie, nie daje montować filmu. Proszę pozdrowić tutaj wszystkich.
Pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich moich fanów i fanów Artura Mervo.
Tak jest. I mówił do was Kromka. Dziękujemy. <laughs>